Witajcie widzowie, zapraszam Was na cośrodowego, międzyrajdowego vloga, z którymi wracamy po dłuższej przerwie. No właśnie, dłuższej, niezapowiedzianej przerwie, wobec czego myślę, że jestem Wam winien kilka słów wyjaśnienia. Jeśli chcecie bezpośrednio przejść do rajdowych newsów, to teraz tutaj się Wam pojawia czas, do którego trzeba przesunąć vloga. A ja zacznę od tego, że chcę Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście z Motopasjami, że oglądacie vlogi, testy samochodów i inne motoryzacyjne materiały, które od 5 lat pojawiają się na tym kanale. Szczególnie chcę podziękować tym z Was, którzy w ciągu ostatniego miesiąca w dziesiątkach pisali do mnie w komentarzach pod filmami, w prywatnych wiadomościach na Messengerze, na Instagramie, czy też po prostu mailowo z zapytaniami o to, co się dzieje, czy wszystko u mnie w porządku. No cóż, zachodzi pewna duża zmiana w moim życiu, z którą muszę sobie poradzić, którą muszę ogarnąć. Trochę to jeszcze na pewno potrwa, natomiast jest już na tyle ogarnięta, że wracamy do vlogowania i co środę będziemy się spotykać. Także jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za wszystkie te słowa wsparcia, bo one niesamowicie motywowały mnie do tego, żeby wrócić na YouTube. Oto jestem i teraz już co środę będziemy się spotykać. Wracamy nie tylko z vlogami, wracam też z testami samochodów. Już w najbliższą sobotę rano zapraszam Was na długo wyczekiwany test Daci Duster. A co do samych vlogów, to też możliwe, że przesunę je na środę rano, żeby po prostu mieć środowe popołudnie wolne, ale to się jeszcze okaże. Mam pewne pomysły na to, jak zmienić kanał, jak go rozwijać dalej, ale będę się z tymi pomysłami z Wami dzielił w miarę jak będę je wprowadzał. Na razie to wszystko są tylko moje przemyślenia. Przechodzimy zatem do tematów rajdowych i zaczynamy od najważniejszego newsa ostatnich tygodni, a mianowicie od afery, którą rozpętał nasz Polski Związek Motorowy, związany z nowymi przepisami dotyczącymi wykorzystywania samochodów do sportu. Zasięgnąłem pewnej opinii od kolegi Waldemara, którego pozdrawiam, jak chodzi o to, jak wygląda organizacja takich nie znajdujących się pod egidą Polskiego Związku Motorowego imprez rajdowych. Poczytałem też na ten temat na przeróżnych portalach, różne zdania różnych osób weszły do mojej głowy i to, co mam Wam do powiedzenia, jest następujące. Po pierwsze, jeśli masz samochód z klatką, to w myśl nowych przepisów, jeśli chcesz go wykorzystywać do KJS-ów, to nie zrobisz mu badania technicznego, bo nie masz książki samochodu sportowego. Z kolei, żeby mieć książkę samochodu sportowego, innymi słowy móc poruszać się zgodnie z prawem samochodem z klatką po drogach, musisz mieć licencję wyścigową lub rajdową. A jak już masz licencję PZMotu, to po co miałbyś startować w amatorskich imprezach? Kolejna bzdura to ta, że samochód z klatką po drodze może poruszać się tylko i wyłącznie w trakcie trwania zawodów na dojazdówkach. Czyli oczywiście na zawodach, które są pod wizą PZMotu rozgrywane. Zatem swojego Citroena Saxo VTR, Clio RS czy innego maluszka, którym ścigasz się w amatorskich rajdach, ale oprócz tego dojeżdżasz sobie nim do pracy czy na uczelnię, nie będziesz już mógł używać w tych prywatnych celach. Będziesz musiał go przywieźć na lawecie na rajd, przejść badanie techniczne rajdowe i użyć go tylko w czasie rajdu, a następnie zapakować na lawetę i zawieźć. Co mają zrobić ludzie, którzy nie mają pieniędzy na drogie ściganie z PZMotem, którzy nie mają pieniędzy na lawetę i po prostu jeżdżą swoim autem, a przy okazji się nim bawią, bo wyposażyli je w elementy bezpieczeństwa typu klatka? Co mają zrobić organizatorzy? Jest to na razie temat gorący, dużo się w tym temacie dzieje. Ja będę Was informować, jeżeli zachodzić będą w tych przepisach jakieś zmiany. Natomiast na chwilę obecną tak jest, że Polski Związek Motorowy ustanowił sobie po prostu monopol, bo tylko Polski Związek Motorowy i Automobilkluby zrzeszone w PZMocie będą mogły w Polsce organizować rajdy, w których będą mogły startować samochody z klatką. Nie dotyczy to jednak samochodów zarejestrowanych za granicą, bo każdy kraj ma swoje przepisy, bądź samochody rajdowe są traktowane tak jak zwykłe, bądź są osobne, wydzielone sposoby badań technicznych takich pojazdów. Różnie to jest. W każdym razie, ponieważ jesteśmy częścią Wspólnoty Europejskiej, Unii Europejskiej, to obowiązują u nas, dla samochodów zarejestrowanych za granicą, te przepisy, które obowiązują w kraju rejestracji danego auta. Wiem to stąd, że na przykład, jeżeli jedziesz do Włoch, ale masz samochód na włoskich tablicach, w samochodzie musi się znajdować tyle koszulek odblaskowych, ilu jest pasażerów, ale jeśli jedziesz do Włoch samochodem na polskich tablicach, musisz mieć kamizelkę odblaskową dla kierowcy, bo tego wymagają polskie przepisy. I owszem, może się trafić upierdliwy policjant, karabinieri czy inny w innym kraju, który przyczepi się do jakichś warunków technicznych dopuszczonych w Polsce, a niedopuszczonych za granicą. Nie zmienia to jednak faktu, że ciebie obowiązują twoje przepisy krajowe, czyli na przykład Niemiec może przyjechać do Polski samochodem, który będzie wyposażony w żarówki LED retrofit w lampach, co jest legalne w Niemczech, w Polsce nielegalne i nie może mu polski policjant zabrać dowodu rejestracyjnego. Oczywiście, właśnie, polski policjant. Polski policjant ma tak naprawdę decydujący głos w tej sytuacji i teoretycznie może odebrać dowód rejestracyjny autu z klatką z Niemiec czy z Czech. Teoretycznie, bo i tak zostanie potem ten dowód zwrócony, ale narobi tylko takiemu zawodnikowi, czy turyście na retrofitach, czy turyście z Włoch kłopotów. Miejmy nadzieję, że uda się to w jakiś sposób uporządkować i to jak najprędzej, a przede wszystkim, że policjanci będą rozsądni i nie pozwolą zabrać nam tych bezpiecznych zawodów organizowanych w bezpieczny sposób, na zamkniętych drogach bądź placach, organizowanych w tym celu, żebyśmy wszyscy na drogach mieli po prostu bezpieczniejsze warunki.
Rozpętała się burza nie tylko w polskich rajdach, ale także w WRC. Otóż na mecie rajdu Szwecji Adrien Fourmaux, który miał przygodę podczas jednego z etapów, użył określenia, że w piątek on fucked up swój rajd. No i użył tego słowa na F. To jest powszechnie obraźliwe słowo, natomiast jest to też swoisty idiom i znak naszych czasów, który sprawia, że te słowa nie są do końca tak odbierane, a zwłaszcza przez nieanglojęzyczne osoby, żeby się o nie nie wiadomo jak obrażać. Niemniej jednak sędziowie nałożyli astronomiczną kwotę 30 tysięcy euro kary na Adriena, z czego 20 tysięcy euro jest zawieszone, za to niewłaściwe słownictwo. Ja się wcale nie zdziwię, jeśli teraz, podczas zbliżającego się rajdu Safari, wszyscy zawodnicy będą milczeć na metach odcinków specjalnych, ewentualnie odpowiadać tak lub nie na pytania zadawane przez reporterów. Chciałbym to zobaczyć, chciałbym taką jedność zobaczyć, w myśl której wymusimy na FIA pewne zmiany. Zawodnicy bardzo szybko na to zareagowali, ponieważ zrzeszenie WORDA, World Rally Drivers Association, taki odpowiednik Grand Prix Drivers Association, GPDA z Formuły 1, które, jak się okazuje, istnieje już od bardzo dawna, ale w ostatnich latach nie było szczególnie aktywne, natychmiast wystosowało pismo, w którym skrytykowało FIA za podejście do sportu, za zabijanie emocji w tym sporcie i zwróciło bardzo mocno uwagę na to, żeby FIA transparentnie rozliczyło się z pieniędzy, które z tych kar wpływają, a wpływa ich dużo chociażby w Formule 1. Jednocześnie podkreślili, że oczywiście szanują sędziów i ich decyzje, niemniej jednak nie można pokazywać, jakoby kierowcy rajdowi byli nie wiadomo jakimi bogaczami, bo to nie są kierowcy właśnie w Formule 1. W rajdach garstka kierowców zarabia, cała reszta polega na pieniądzach od sponsorów, żeby w ogóle móc jeździć. Zatem 10 tysięcy euro dla kierowcy pokroju Adriana Fourmaux to nie jest to samo, co 10 tysięcy euro dla, nie wiem, jakiegoś przeciętnaka w Formule 1 typu Nico Hülkenberg. Pismo to zostało podpisane przez całą czołówkę Rally One i przez całą czołówkę wrc2 startującą w rajdzie Szwecji i przypuszczam, że pewnie podpiszą się pod tym kolejne załogi w trakcie kolejnych rund WRC. FIA odpowiedziała, choć nie bezpośrednio na to pismo i nie ma zaskoczenia. Bełkot FIA na stanowisku stoi FIA, że kierowca to wzór do naśladowania dla młodych ludzi i zasady w każdym sporcie są takie same. Czyli krótko mówiąc takie pieprzenie, które słyszeliśmy już wiele razy przy okazji podobnych sytuacji w Formule 1. Ręce opadają. Jeżeli FIA nie ogarnie się, to Polska nie będzie jedynym krajem, w którym się buntują zawodnicy i kibice przeciwko związkowi motorowemu, bo przeciwko temu światowemu związkowi, tej federacji też kibice w końcu się zbuntują.
Ale dobrze, wystarczy tych złych wiadomości, przechodzimy do pozytywów. Jeszcze przed vlogową przerwą wspominałem Wam o planach Igora Widłaka, który będzie łączył starty w Mistrzostwach Europy, Mistrzostwach Świata i jeszcze innych rajdach, a teraz mamy bardzo dużo nowych, kolejnych wiadomości. Przede wszystkim od naszego ostatniego spotkania. Dzisiejszy solenizant Kajetan Kajetanowicz, wszystkiego dobrego Kajto, ogłosił, że po raz kolejny z Maćkiem Szczepaniakiem łączą siły, żeby stanąć do walki o tytuł Mistrza Świata wrc2 Challenger. Zmieniają samochód, po wielu latach spędzonych w Skodzie przesiadają się do Toyoty Yaris, o czym pierwszy raz słyszeliście już u mnie w grudniu podczas wywiadu z Kajetanem. Jeśli go jeszcze nie widzieliście, to tutaj teraz Wam go podlinkuję. Auto będzie obsługiwać polska firma Rally Lab Technology, z którą Kajetan współpracował jeszcze w czasach, kiedy jeździł Subaru. No i zaprezentował Kajto dzisiaj barwy swojego Yarisa, które widzicie przez ten czas, kiedy o tym mówię. Moim zdaniem samochód wygląda świetnie. Rzekłbym, że jest to najlepsze oklejenie od czasów Skody z lat 2020-2021. Także bardzo mi się podoba, podoba mi się ten niebieski, podoba mi się ten czerwony, podoba mi się, że nie ma dominacji czarnego. Fajnie Yaris wygląda. Miejmy nadzieję, że będzie równie szybki. W Mistrzostwach Europy zapowiedział się z kolei Kuba Matulka, którego w tym roku pilotować będzie Damian Syty. Pojadą z Skodą Fabią RS Rally 2 w bardzo zbliżonych barwach do zeszłorocznych. Swoje plany na sezon 2025 ogłosił też zespół Chmielewski Motorsport, czyli zespół, który w zeszłym roku obsługiwał mistrza Polski w klasie trzeciej, Huberta Kowalczyka startującego z Jarosławem Hryniukiem. I tak właśnie Chmielewski Motorsport będzie obsługiwał przede wszystkim tą załogę, naszą mistrzowską załogę z klasy trzeciej, która to w tym roku wystartuje w pełnym cyklu rajdowych Mistrzostw Europy. Ale nie ona jedyna, Chmielewski Motorsport przygotuje aż 3 Renault Clio Rally 3. Drugim samochodem pojedzie Błażej Gazda, który jest mistrzem Polski w klasie Open 2WD z 2019 roku, który będzie pilotowany przez nowego dla siebie pilota Michała Jurgałę. Trzecie Clio przygotowane będzie dla Sebastiana Butyńskiego, zwycięzcy samochodowego pucharu, rajdowego samochodowego Pucharu Śląska z 2022 roku, który z kolei pojedzie z Łukaszem Jastrzębskim. O postępach tych załóg, o postępach zespołu Chmielewski Motorsport będziemy sobie oczywiście opowiadać w podsumowaniach kolejnych rund Mistrzostw Europy, jak i w cotygodniowych vlogach po danej rundzie ERC. W wrc3 polscy kibice też będą mogli dopingować Tymka Abramowskiego z Jakubem Wróblem, tutaj bardziej znane nazwisko pilota zapewne dla wielu z Was, którzy zapowiedzieli starty w przynajmniej 5 rundach Mistrzostw Europy w pucharze Fiesta Rally 3 Trophy, czyli pucharze tym M-sportowym dla Mistrzostw Europy.
Nadal nie mamy informacji, na które myślę bardzo wielu z nas czeka, od Huberta Laskowskiego, którego też w zeszłym sezonie kilka razy oglądaliśmy już na szczeblu wrc, który sobie całkiem nieźle radził. Na tą chwilę jeszcze nie wiemy, co Hubert będzie robił, w którym cyklu będzie jeździł, ale wiemy z kim. Hubert nie będzie już jeździł z Michałem Kuśnierzem. Na prawy fotel zaprosił Esther Gutierrez, młodą pilotkę z Hiszpanii, adeptkę sztuki pilotażu u takich asów jak Robert Reid, Chris Patterson czy Mika Antila. Także bardzo, bardzo doświadczeni piloci przykładali się do tego, żeby Esther wiedziała, jak dyktować prawidłowo odcinki specjalne. Myślę, że ma na to dziewczyna papiery, jest bowiem również finalistką dwukrotną FIA Rally Star Program, czyli takiego programu dla młodych gwiazd rajdowych FIA, który był organizowany w ostatnich latach w Europie. Także trzymamy kciuki za Huberta i Ester i trzymamy kciuki przede wszystkim za jak najlepszy budżet na jak najciekawszy program startów. Do startu w Mistrzostwach Europy, do startu Mistrzostw Europy pozostało już mniej niż 30 dni, a my dalej nie wiemy, co formalnie, oficjalnie będzie robił Miko Marczyk z Szymonem Gospodarczykiem. Tak naprawdę bazujemy cały czas na informacji z wywiadu udzielonego przez Miko Radiu Łódź już około miesiąc temu, w którym Miko powiedział, że na 90% pojedzie Mistrzostwa Europy. No ale kiedy dowiemy się tego oficjalnie? Bardzo, bardzo czekamy na tą oficjalną informację od Miko. Tymczasem mamy oficjalną informację z Automobil Klubu Polski, który to podał do wiadomości, że podpisano list intencyjny o kontynuowaniu współpracy Warmii i Mazur z Rajdem Polski. Po 20 latach teraz nastąpi 20. start rajdu Polski w Mikołajkach w tym roku. Miał rajd Polski być przeniesiony z powrotem na południe, na asfalty. Tymczasem Mikołajki zrobiły wszystko, żeby utrzymać rajd Polski i przez kolejnych 5 lat runda zwana Rajd Polski nadal będzie w ramach RSMP rozgrywana na szutrach na Mazurach. No cóż, czekamy na powrót na asfalty, czekamy na to, że ten rajd Polski będzie rundą Mistrzostw Europy asfaltową. Niestety co najmniej 5 lat jeszcze nam na to przyjdzie poczekać. To znacznie dłużej niż czekał Kris Meeke, który został w zeszłym tygodniu mistrzem Portugalii 2024. Zastanawiacie się pewnie, jak to się stało, że to się stało w lutym 2025. Stało się to tak, że przepisy motorsportowe portugalskie nie pozwalały na to, żeby mistrzem kraju został obcokrajowiec. Trochę paradoksalna sytuacja, natomiast zespół Chrisa Meeke złożył to temat do sądu o to, aby to zmienić i sąd przyznał w zeszłym tygodniu rację, nakazał Związkowi Motorowemu Portugalii zmienić przepisy, ponieważ przepis uniemożliwiający obcokrajowcowi zdobycie tytułu mistrzowskiego jest sprzeczny z konstytucją Portugalii i sprzeczny z dokumentami unijnymi, a wszakże Portugalia, tak jak i my, członkiem Unii Europejskiej jest, więc muszą się liczyć z przepisami unijnymi. Tym sposobem Kris Meeke został mistrzem Portugalii za zeszły rok. No i cóż, Możemy to skomentować w ten sposób. Nie tylko w Polskim Związku Motorowym dziwne akcje odchodzą, w portugalskim również. Ciekawostką będą na pewno właśnie, jeszcze wracając do Polski, rajdowe Mistrzostwa Polski w tym roku. Mamy dużo zapowiedzi, dużo programów, między innymi, co na pewno jest dla nas ciekawe, będzie powrót Jakuba Kolina-Brzezińskiego, eksperta z Motowizji. Moim zdaniem, nie wiem czy oglądacie, mam nadzieję, że tak, jeśli nie, to zachęcam Was do tego, żeby oglądać WRC w Motowizji, szczególnie jak Kuba przychodzi. Wszyscy zawodnicy, którzy przychodzą komentować w Motowizji, zawsze dają super wkład w tę transmisję. Ale sposób, w jaki Colin komentuje same przejazdy, jak on analizuje ustawienie samochodu na drodze, to jest coś, co na mnie robi zawsze wielkie wrażenie, co mnie się zawsze bardzo podoba i co bardzo podkreśla jego taki głód sportowy, głód, który w tym roku będzie mógł zaspokoić za kierownicą Citroena C3 Rally 2, startując w pełnym cyklu rajdowych Mistrzostw Polski. Trzymamy kciuki za Colina i za wysoki poziom RSMP 2025. Na tym w zasadzie będę kończył, bo wiadomości było oczywiście o wiele więcej przez ten miesiąc. Były informacje o licznych programach startów zapowiadanych przez kolejnych znakomitych kierowców z dużym doświadczeniem w Mistrzostwach Europy czy świata wrc2. Były poruszane liczne kwestie wypowiedzi członków zespołów rajdowych, szefów zespołów rajdowych. Wspomnę choćby o Latwali, który gorąco poparł ten apel Worda do FIA o opanowanie się, jak chodzi o te bezsensowne i niszczące sport i emocje w sporcie kary. Ale gdybym chciał wszystkie te sprawy omówić, to vlog trwałby chyba z półtorej godziny, a tego niewielu z Was byłoby w stanie znieść. Zatem na dzisiaj już kończymy. Ja Wam bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję za dzisiaj, za cały ten miesiąc Waszego wsparcia, za te wszystkie pozytywne wiadomości od Was. Jeśli się Wam podobało, pamiętajcie oczywiście o kciuku w górę, subskrypcji, dzwoneczku, komentarzu, udostępnianiu. A ja Wam tymczasem bardzo dziękuję za dzisiaj, za oczekiwanie. Zapraszam w sobotę na test Dacii i do zobaczenia.